Czyli teraz czwarty i ostatni sigil z tego świata. C jeden. Tu mamy zakłócacz. Tam sigil, ale się do niego tak nie dostaniemy. Może wyłączę mojego Androida, przez to trochę mniej będzie cięło. A, niedobry ty. A, niedobry następny. O, klucze. Zaraz będziemy ich używać pewnie. Ty tam jesteś, okej. Na pewno tutaj on mnie już czuje nosem nawet. Za ścianą. Co teraz? Teraz, skoro tam otworzyliśmy furtkę, to znaczy, że możemy tam wnieść zakłócacz. Oj, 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 oj. Ale bym się... Tam następny jakiś niedobry. Oj. Nie ma co tam. Tu dwa kolejne niedobre. Tam mamy zakłócacz. Myślę, że środkiem to można dojść. Tak. Ten i poszedł w lewo. Czy tam nasze prawo. To my pójdziemy tędy. Teraz, żeby już przejść to bez... A żeby sobie nie robić zbędnych kłopotów i nie dać się zabić, to zrobimy to z pewną dozą nieśmiałości. Mnie będzie potrzebny drugi, bo inaczej to po co by był? Bo tu mamy trzeci potrzebny nam zakłócacz.
No i trafiłem. Tak, jest zakłócacz i no to chyba już jesteśmy prawie w domu. Da się stąd zakłócić na przykład? Tak, nie trzeba będzie go nosić. A tym też by się dało, czy już nie? A, by się nie dało. Sprawdzę, czy, czy tego też się da. Nie, tamtego chyba się już nie da. Nawet się nie, mo- nie mogę w niego wycelować. Ten mi się zaznacza i koniec. No dobrze. Chociaż jeden. Tego zanieśmy tam. I tak trzeba będzie wrócić. Chyba że tu się da? Nie. Pozostaje nam wrócić po ostatni zakłócacz. I sigil będzie nasz. Została jeszcze gwiazdka, której nigdzie nie zauważyliśmy, prawda? T. Pokażesz się na pożegnanie? Uuu, bye bye. Bye bye.